Cześć wszystkim, z tej strony Mateusz Kaczmarek. Witam Was na moim kanale, gdzie zagłębiamy się w tajniki budowy, naprawy i eksploatacji silników samochodowych. Jeśli chcesz dowiedzieć się, jak dbać o silnik i rozwiązywać techniczne problemy, to trafiłeś we właściwe miejsce. Pamiętaj, żeby zasubskrybować kanał i być na bieżąco z nowymi filmami. Teraz przejdźmy do dzisiejszego tematu.
Pierwszy silnik z nowej linii N52, która obejmowała N52B25, z sześcioma cylindrami w rzędzie. W przeciwieństwie do swojego poprzednika, M54B30, N52B30 jest całkowicie nowym silnikiem, z nowym lekkim magnezowo-aluminiowym blokiem cylindrów, innym wałem korbowym oraz lekkim korbowodem i grupą tłoków. Specyfikacja. Silnik wyposażono w nową głowicę cylindrów wykorzystującą system rozrządu zaworów dolotowych i wylotowych Double Vanos oraz, dla jeszcze większej wydajności, w system zmiennego skoku zaworów Valvetronic 2. Ich wysokość wynosi od 0,18 mm do 9,9 mm. Zawory wydechowe mają 9,7 mm. Faza 255/263. Średnica zaworów dolotowych wynosi 34,2 mm, a wydechowych 29 mm. Wtryskiwacze zostały przeniesione do głowicy cylindrów. Układ dolotowy wykorzystuje kolektor DISA o zmiennej długości, system zarządzania silnikiem Siemens MSV70, a układ rozrządu wykorzystuje łańcuch. Silnik N52B30 był stosowany w samochodach BMW o indeksach 25i, 28i i 30i, w zależności od modyfikacji. 3-litrowy silnik N52 był używany do 2011 roku, choć został wyparty przez zmodyfikowany silnik N53B30 z 2007 roku. Dane techniczne silnika BMW N52B30, 218/6100 218/6100 231/6500 258/6600 258/6600 265/6600 272/6650. Ilość oleju silnikowego zalecany. Olej do użytku. Modyfikacja silnika BMW N52B30. Silnik posiada modyfikacje, które zostały zastosowane w niektórych modelach samochodów. N52B30U1, 2004, 2011 rok, silnik z dławikiem o mocy 218 km przy 6100 obrotów /min, 270 Nm momentu obrotowego przy 2400 do 4200 obrotów /min. Moc jest zmniejszona przez zastosowanie innego kolektora dolotowego i oprogramowania układowego ECU. Dla wersji 25i i 28i. N52B30, 2007, 2011, analog na rynek północnoamerykański. Moc 231 km przy 6500 obrotów /min, moment obrotowy 270 Nm przy 2750 obrotów /min. Dla wersji z indeksem 28i. N52B30O0, 2004, 2011, silnik bazowy z 3-stopniowym kolektorem dolotowym DISA. Moc 258 km przy 6600 obrotów /min, moment obrotowy 300 Nm przy 2500 do 4000 obrotów /min. Dla wersji z indeksem 30i. N52B30O1, 2006, 2009, 265 km przy 6600 obrotów /min, 315 Nm momentu obrotowego przy 2750 do 4250 obrotów /min. Dla wersji z indeksem 30i N52B30O1, lata modelowe 2006, 2010, 272 km przy 6650 obrotów /min, 315 Nm momentu obrotowego przy 2750 obrotów /min. Dla crossoverów X3 i X5 oraz modeli BMW 30i. Konserwacja. Jednostka napędowa N52B30 powinna być serwisowana co 15 000 km, ale jak w przypadku każdego silnika, zaleca się skrócenie tego okresu o 1,5 raza, aby maksymalnie wydłużyć żywotność silnika. Aby zapobiec innym usterkom, zaleca się przeprowadzenie diagnostyki elektronicznej jednostki sterującej silnika pod kątem błędów podczas każdej konserwacji. Usterki i naprawy. Usterki silnika N52B30 są podobne do tych występujących w mniejszym 2,5 litrowym silniku N52B25, z wyjątkiem zatartych pierścieni i związanych z nimi problemów. W silniku N52B30 zastosowano inny pierścień olejowy Machle, dzięki czemu nie występuje problem spalania oleju. W rezultacie żywotność 3-litrowego silnika N52 jest znacznie wyższa niż jego młodszego brata i można go ogólnie polecić do zakupu. Podsumowanie.
Silnik N52B30 to prosta i niezawodna jednostka napędowa. Konserwację można przeprowadzić własnymi rękami. Dzięki prostej konstrukcji można go również naprawiać samodzielnie.